Cześć, ja nazywam się Piotr Karczewski i witam Cię na moim kanale, na którym podpowiadam, jak grać na perkusji. A w tym filmie mam dla Ciebie podstawowy trening na technikę. Mam nadzieję, że ten film będzie dla Ciebie pomocą w wypracowaniu dobrych nawyków i prawidłowej techniki, jeśli dopiero zaczynasz grę na bębnach, albo jeśli już trochę grasz, ale czujesz, że coś nie do końca działa tak jak powinno, to z tą lekcją będziesz mógł sobie wrócić do totalnych podstaw, przepracować je jeszcze raz i mam nadzieję, że rozwiązać problemy, czy przejść przez te trudności, które się pojawiły. Dlatego ćwiczenia będą bardzo proste, a tempo będzie wolne. No i co prawda może to być trochę nudne, ale ta nuda i prostota zawarta w ćwiczeniach da nam przestrzeń do tego, aby przyjrzeć się uważnie temu, w jaki sposób pracują ręce, w jaki sposób trzymasz pałki i w jaki sposób i w jakie miejsce uderzasz. Dobrze byłoby, gdybyś przed rozpoczęciem ćwiczenia wiedział, w jaki sposób trzymać pałki i w jaki sposób uderzać, aby to było skuteczne i bezpieczne. Tak więc jeśli jeszcze nie widziałeś mojego filmu dotyczącego takiej teoretycznej warstwy techniki, to odnośnik do niego jest pewnie gdzieś tutaj i w opisie filmu pewnie jest do niego link. A ten trening wyobrażam sobie tak, że będziesz ćwiczyć razem ze mną, to znaczy będziemy grać każde ćwiczenie po parę minut, a w międzyczasie będę mówił po prostu, na co zwrócić uwagę. I jak już trochę pogadałem, to możemy się brać do roboty. Wszystkie ćwiczenia będziemy grali w tempie 60 na ćwierćnutę i będziemy grali je w zasadzie ciągiem, to znaczy nie będziemy robić przerw między ćwiczeniami. Jeśli to tempo okaże się dla Ciebie zbyt szybkie albo po prostu bardzo niewygodne, to na YouTubie jest opcja zmiany tempa, więc śmiało z niej korzystaj. Zaczniemy sobie od tego, że popracujemy chwilę nad każdą ręką oddzielnie. Ja zacznę od ręki prawej i zobaczymy, gdzie to nas zaprowadzi. Uderzenia będziemy wykonywali równo z metronomem, czyli to będą ćwierćnuty w tempie 60. No i zaczynamy sobie, czyli mamy raz, dwa, trzy, cztery i startuje prawa. I na dobry początek warto się przyjrzeć temu, w jaki sposób trzymasz pałkę, czy przypadkiem jej nie zaciskasz z jednej strony. W sensie pałka ma być względnie luźna w ręce, ale z drugiej strony masz mieć nad nią jak największą kontrolę, czyli z grubsza chodzi o to, żeby po prostu wszystkie palce ją oplatały, ale żeby te palce nie były zaciśnięte. No i w tych ćwiczeniach chodzi nam o to, żeby aktywować jak najbardziej nadgarstek, więc wszystkie uderzenia, które wykonujesz, staraj się wykonywać jak największym ruchem w nadgarstku właśnie. Nawet żeby to przerysować. Weryfikujemy sobie to, czy rzeczywiście pracuje nadgarstek, żeby nie było takiej sytuacji, że pracuje trochę nadgarstek, ale też rusza się łokieć, nie? Żeby nie było czegoś takiego.
Łokieć w zasadzie ma być względnie nieruchomy, bo tak jak mówiłem, aktywujemy jak najbardziej nadgarstek, bo to on jest naszym takim głównym wyzwolicielem uderzeń. I od niego tak naprawdę zaczyna się prawidłowa technika. Przynajmniej w takim domyślnym wymiarze. No i możemy się przymierzyć do tego, żeby zamienić ręce, czyli żeby sobie przejść na lewą. Raz, dwa, trzy i leci lewa. Raz, dwa, trzy, cztery. No i tutaj ta sama sytuacja. Na dobry początek weryfikujemy sobie to, czy chwyt na pewno jest dobry, czyli czy oplatasz pałkę wszystkimi palcami, ale z drugiej strony, czy za mocno jej nie zaciskasz. Bardzo ważne jest to, aby po prostu ręka miała luz, ale pałka żeby była kontrolowana. A jeśli to wszystko działa, no to możesz się przyjrzeć już teraz bardziej temu, w jaki sposób ta ręka pracuje, czyli po prostu temu, czy wykonujesz duży ruch w nadgarstku. I tak jak wcześniej, łokieć w zasadzie nie powinien brać udziału, przynajmniej na tym etapie, w wykonywaniu uderzeń. I a propos luzu, zwróć sobie przede wszystkim uwagę na to, żeby ta pałka była luźna, czy ręka żeby nie była zaciśnięta w momencie, kiedy pałka styka się z padem, czy z powierzchnią, w którą uderzasz. Bo po prostu w momencie tego uderzenia gdzieś musi się przenieść siła, która po prostu z tego uderzenia płynie. I jeśli ręka jest zaciśnięta, to ta siła przenosi się na nadgarstek i najczęściej, jeśli właśnie gra się zaciśniętymi pałkami, czy mocno trzymanymi pałkami, to zaczynają boleć nadgarstki. A szkoda, bo to jest taka dość nieprzyjemna i względnie trudna do wyleczenia kontuzja, jeśli się to zlekceważy. No i kolejne 2 minuty mijają, więc możemy sobie teraz przejść do grania dwiema rękami jednocześnie. 3, 4 i dwie ręce. I tutaj zwróć sobie uwagę na to, czy w jakiś sposób nie zmodyfikowałeś pozycji. Jeszcze nie wiem w jaki, ale czy tam coś się nie zmieniło. Zwróć sobie uwagę na to, w jaki sposób trzymasz pałki. Czy tu się chwyt nie zmienił w jakiś sposób, czy przypadkiem tych pałek nie zaciskasz.
Zwróć sobie też uwagę na to, czy pracują przede wszystkim nadgarstki, żeby nie było czegoś takiego, że trochę pracują nadgarstki, ale leci łokieć poza tym. Ma być po prostu względnie zablokowany łokieć i praca nadgarstkiem. Możesz sobie zwrócić też uwagę na to, wręcz warto by było zwrócić uwagę na to, pod jakim kątem pałki uderzają w powierzchnię, którą uderzasz. Załóżmy, że pada. To znaczy chodzi o to, żeby te pałki w miarę prostopadle uderzały, bo w momencie, kiedy będą uderzały pod kątem, to z jednej strony po prostu wpływa to na brzmienie i to brzmienie jest trochę gorsze, mniej konkretne. A druga sprawa, łatwo ześlizgnąć się po tym werblu i po prostu wrzucić jedną pałkę pod drugą. No i wtedy jak one się zderzą, to takie to jest nie do końca. Plus no, zahacza się o wszystko, bo ta pałka pracuje w trochę dziwnej płaszczyźnie. I kończąc ten fragment, bo tu mi się już czas kończy na to, zwróć sobie uwagę jeszcze na to, czy masz naturalną pozycję. Czy nie podnosisz barków do góry, czy nie wduszasz łokci w ciało, czy nie robisz skrzydeł z tych łokci. Jak najbardziej naturalnie. Jeśli czujesz, że coś się spina, to znaczy, że coś trzeba zmienić. Albo jak coś zaczyna boleć, no to też coś trzeba zmienić. Nie wiem, siąść bardziej prosto, albo może trochę bardziej się zgarbić. No i dobra, przedłużyłem trochę ten segment, no ale trudno. Miało być 2 minuty, mamy 2,5. No może do 3 dociągniemy. Czyli jeszcze raz weryfikujemy pozycję, czy jest jak najbardziej naturalna. Weryfikujemy to, w jaki sposób trzymamy pałki, czy są kontrolowane, ale luźne. Kolejny aspekt to to, czy przede wszystkim gramy nadgarstkami. I taki aspekt dla chętnych na tym etapie trochę to, czy uderzamy w jedno miejsce. I to można też sprawdzić na kolejnym etapie tego ćwiczenia. Czyli teraz po prostu przechodzimy sobie do grania jedynek. Czyli gramy w zasadzie dwa razy szybciej będziemy grali. Prawa ręka będzie grała z metronomem, a lewa ręka będzie grała pomiędzy. 3, 4, 2, 3, 4.
I jak już się przyzwyczaiłeś do tego, jak to leci, to zwróć sobie teraz znowu uwagę na to, w jaki sposób pracują ręce. Czy pracujesz nadgarstkiem, jak największym ruchem w tym nadgarstku, przynajmniej na razie. A po drugie, zwróć sobie uwagę na to, czy pałki uderzają w miarę prostopadle w pada. Czy co tam uderzasz? Możesz sobie teraz zweryfikować swoją pozycję, to znaczy, czy po prostu siedzisz naturalnie jak najbardziej, czy nie podnosisz barków do góry, czy nie wciskasz łokci w ciało i tak samo, czy nie masz tych łokci zbyt daleko, w zasadzie skrzydeł. No i za chwilę przechodzimy sobie płynnie dalej. Jeśli nie czujesz się do końca komfortowo z graniem jedynek w taki sposób, w jaki gramy teraz, to możesz sobie pozostać na tych jedynkach, bo w zasadzie to kolejny punkt to dalej będą jedynki, z tym, że na 4 będę grał trochę szybszych jedynek. Powiedzmy na 4 będą 4 szesnastki. I tutaj bardzo ważne jest to, żeby po prostu był luz, więc jak nie teraz, to możesz przy którejś kolejnej okazji ćwiczenia po prostu sobie do tego przejść. Nie musi to być nawet następny raz ćwiczenia, może to być za 2 tygodnie i też będzie spoko. Czy tam za 10 ćwiczeń. Czyli będzie to wyglądało teraz tak, że mamy raz, dwa, trzy, cztery, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Jeśli ćwiczysz to już któryś raz, to albo inaczej. Jeśli będziesz to ćwiczyć kilka razy i te jedynki wcześniej będą cię nudziły, w sensie ten poprzedni etap, to możesz sobie po prostu wcześniej przejść do tego, gdzie grasz, czy w zasadzie do tego, który gramy teraz. Czyli po prostu wcześniej zacząć te szybsze uderzenia dokładać. Przy tych szybszych uderzeniach zwróć sobie uwagę na to, żeby przypadkiem się nie spiąć. Bo dokładanie szybszych uderzeń czasami może powodować właśnie jakieś takie spięcie, więc po prostu żeby dalej był luz. Nie wiem, czy się nie pomyliłem przy gadaniu. Żeby dalej był luz, ale dalej była kontrola przy okazji. No i praca nadgarstków, nie? To bardzo ważna sprawa. Mam nadzieję, że nie gadam zbyt dużo przy tym ćwiczeniu. Już 12 minut mamy, dociągniemy sobie do 13. Miało być 12, trochę przesadziłem. Ale lepiej w tę stronę niż ćwiczyć za krótko. Przynajmniej technikę. Raz, dwa, trzy, kończymy. Raz. No i teraz, jeśli na przykład potrzebujesz któryś element tego ćwiczenia, czy któryś etap tego ćwiczenia przedłużyć, to jak najbardziej możesz. Generalnie chodzi o to, że po prostu możesz sobie przesuwać czas przeznaczony na jakieś konkretne ćwiczenia, na inne ćwiczenia, nie ma w tym problemu. Jeśli ćwiczysz sobie sam, co oczywiście też warto robić, to w ogóle możesz sobie wydłużać czas tych ćwiczeń jak najbardziej. W ogóle zachęcam do tego, żeby sobie wydłużyć na przykład do 20 minut cały ten proces ćwiczenia. Ja gdzieś w opisie tego filmu dam PDF-a z taką rozpiską, co to są za ćwiczenia i ile czasu mniej więcej je ćwiczyliśmy tutaj, czy przynajmniej jaki był mój plan. No i tak jak mówię, jak najbardziej możesz sobie po prostu tymczasem zarządzać we własnym zakresie, ale myślę, że to są takie ćwiczenia, które po prostu przez jakiś, nie wiem, pierwszy miesiąc to warto sobie ćwiczyć, po to, żeby sobie wyrobić jak najlepsze nawyki, no bo tak jak mówiłem na początku, te ćwiczenia są proste, ale dzięki temu, że są proste, dają przestrzeń na to, żeby się przyjrzeć temu, w jaki sposób po prostu pracują Twoje ręce i jaką masz postawę podczas grania. Co do samego ćwiczenia, a w zasadzie do tego, jak sobie to ćwiczenie zorganizować, to nagrałem na ten temat film i prawdopodobnie on już wyszedł. Jeśli tak się wydarzyło, to tu będzie do niego odnośnik i możliwe, że w opisie filmu też będzie link do niego.
A jeśli jeszcze nie wyszedł, no to myślę, że warto zasubskrybować ten kanał, aby tego filmu nie przegapić, bo wydaje mi się, że to będzie dosyć istotny film, w sensie wydaje mi się, że będzie dosyć pomocny, to znaczy na etapie zaczynania chciałbym się na ten film natknąć. Daj znać, co myślisz o takim formacie lekcji, bo w razie czego mam jeszcze kilka pomysłów, jak moglibyśmy sobie wspólnie poćwiczyć, więc w razie czego chętnie coś takiego nagram. No, a mi nie pozostaje już nic innego, jak tylko życzyć Ci owocnego ćwiczenia, no i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmie. Także do zobaczenia, cześć!